Jak wygląda Twoje życie po Top Model?
Em, Pierwsza edycja Top Model była trzynaście lat temu. Tamtej pory cały czas pracuję jako modelka, między innymi zrobiłam pokazy na Fashion Weeku w Paryżu, Mediolanie czy Berlinie. E, Ostatnio troszeczkę mniej już pracuję jako modelka, pracuję również w P R-ze, ale mm, jeśli mam okazję i są fajne projekty, to oczywiście chętnie biorę w nich udział, czasami w pokazach mody czy sesjach zdjęciowych, więc cały czas jeszcze e, jestem w tym świecie.
A masz e, kontakt e, z uczestnikami z Twojej edycji?
Oj, z mojej edycji już niestety nie. Utrzymywałam kontakt z Olą Kuligowską, ale już gdzieś tam ten kontakt się zatarł. Natomiast e, z innych e, edycji czasami e, spotykamy się z tymi osobami e, i utrzymujemy kontakt.
No jeżeli na przykład tak e, miałabyś porównać teraz e, edycje te nowsze do tych wcześniejszych, to jakie zmiany zauważyłaś?
Oj, bardzo duże. W ogóle mo- cały modeling się zmienił tak naprawdę na przestrzeni tych lat. Wcześniej em, marki stawiały na lookbooki drukowane, e, czy mm, bardzo projektanci zwracali uwagę na wymiary modelek. Natomiast teraz e, wszystko się przeniosło, znaczy większość się przeniosło do internetu. E, Dziewczyny już nie muszą mieć takich określony, określonych e, wymiarów. To wszystko jest traktowane mniej rygorystycznie. No i oczywiście, no jak widzimy sami, że e, Instagram i TikTok jest na topie i teraz właściwie projektanci też się przenieśli, więc to ma swoje plusy i minusy, bo na przykład e, też pod kątem ekologii jest to ważne, bo już nie wykorzystujemy tyle papieru chociażby do drukowanych lookbooków.